I kolejny test. Dzień dobry spod Frankfurtu z Alsfeld. Kolejne auto do testowania w ramach niemieckiego Car of the Year. Czasy mamy takie, że jeśli się nie ma w ofercie naprawdę dobrej hybrydy plug-in, to właściwie nie ma czego szukać na rynku. Przy czym co z tego, że hybryda jest, że jest hybryda plug-in, jeżeli na przykład jej działanie pozostawia sporo do życzenia, albo <clears throat> konkurencja ma ciekawiej, lepiej oprogramowane auto. No i nawet jeśli mamy zupełnie nowy model wspaniałego suwa klasy średniej, wspaniałego suwa klasy średniej, tadam, B M W X trzy, jeśli nie ma właśnie tej wersji. No ale jak widać, wersja już jest. I co można o niej powiedzieć? No cóż, mam ją tylko na czterdzieści minut, więc potrafię powiedzieć relatywnie niewiele. Parametry są dość oczywiste. Dwulitrowy silnik benzynowy o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i momencie obrotowym trzystu dziesięciu niutonometrów. Połączony jest, y, z silnikiem elektrycznym ukrytym w ośmiostopniowej skrzyni biegów, e, o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni i momencie obrotowym dwieście dziesięć niutonometrów. Razem daje to systemowe czterysta pięćdziesiąt niutonometrów i dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych. Ha, dużo, mało, jak na takie auto?
Wiecie co? Parametry, jeśli zespół napędowy hybrydowy jest rozsądnie oprogramowany, parametry typu maksymalna moc, systemowa moc, systemowy moment obrotowy, okazuje się mają coraz mniejsze znaczenie, ponieważ one mogą brzmieć tak sobie, mogą brzmieć fantastycznie, a mogą być po prostu tłem. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach okazuje się, że te parametry strasznie się zrelatywizowały. I nagle okazuje się, że niespełna trzystukonne B M W, duże, potężne, ciężkie, czterysta pięćdziesięcionewtonometrowe, dziś czterysta pięćdziesiąt niutonometrów to porządny diesel ma. I to nie musi być wcale ośmiocylindrowy. I nagle się okazuje, że takie auto rozpędza się do setki poniżej sześciu sekund. I że jeździ po zakrętach jak wyścigówka. Startuje z każdej prędkości. Ach! Czyli mamy kwestię nie tyle wartości maksymalnych, co inteligencji metod, które pozwalają te parametry wykorzystywać. To już się stało oczywiste na przykładach innych nowoczesnych aut z napędami typu plug-in hybrid. I od kiedy do producentów dotarło, że tak naprawdę wcale nie chodzi o to, żeby epatować teoretycznymi wartościami wpisywanymi w Excela albo w, e, dane homologacyjne, gdzie łatwo wpisać, że o, samochód przejedzie sto kilometrów zużywając siedem dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów. No tak, ale jak tylko mu się skończy prąd, to skoczy na piętnaście, szesnaście, osiemnaście litrów na setkę. A jeżeli mamy taką konstrukcję, że to jest po prostu hybryda, tyle że z bardzo rozbudowaną baterią i odpowiednio do tego rozbudowaną inteligencją sztuczną do sterowania wszystkim, to nagle się okazuje, że okej, jak kierowca chce, to sobie jedzie na elektryczności samej, nawet i sto kilometrów. No w przypadku tego B M W absolutne minimum to jest osiemdziesiąt podobno. Ale Domyślnie włącza się tryb pełnohybrydowy, w związku z czym mając auto rozpędzające się w sześć sekund do setki, wielkie, przestronne, ultrawygodne, a przy tym mocno usportowione. Dokładnie takie jak to B M W. Niezależnie od tego, czy ono się Wam podoba z zewnątrz i w środku, czy nie, jest to wspaniały samochód klasy premium. I tenże samochód potrafi jeździć, jak się okazuje, na czterech, pięciu litrach na sto kilometrów, zachowując wszystkie swoje możliwości dynamiczne. Albo jak kierowca zechce, przejdzie na czysty, e, napęd elektryczny i będzie mógł przejechać na przykład przez strefę czystości, czy jak to się tam u innych ludzi nazywa, nie uruchamiając silnika spalinowego. Nieważne, co ja o tym sądzę, ale no, wyszło na to znowu, że powtarzając od wielu lat to samo, a mianowicie, że hybrydy typu plug-in pozwalają na połączenie wszystkiego, co najlepsze w obu światach, napędu spalinowego i napędu elektrycznego. W taki sposób, że wszyscy są zachwyceni, albo jak mawia jeden mój znajomy, Wielkie City i Manchester City. O. Można? Można. Auto, tak jak już Wam mówiłem wielokrotnie, jeżdżąc innymi wariantami tego nowego X trzy, auto jest znakomite. Nawet jeśli nie do końca odpowiada mi jego design, jego stylistyka, a nawet powiedzmy sobie szczerze, to nie jest nie do końca, a ona mi w ogóle nie odpowiada i z zewnątrz, i w środku. Ale jeżeli się człowiek przyzwyczai do pewnych rzeczy, to może się potem cieszyć tym, jak to auto jeździ, jak to auto resoruje, jak to auto słucha kierowcy. A teraz jeszcze w dodatku mam naprawdę bardzo sportową dynamikę w tym samochodzie za jakieś śmieszne rzędu czterech i pół, pięciu litrów na setkę, zachowując wszystkie zalety tego samochodu. Jak nie możemy mieć diesli, no tu możemy, ale nie każdy może, tak? To miejmy po prostu inteligentne, świetnie dopracowane hybrydy typu plug-in. Jak sobie człowieku będziesz podłączał wieczorem do gniazdka, to będziesz mógł jeździć cały czas na prawie darmowym prądzie, a na pewno bezemisyjnie.
I też będzie bardzo szybko, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, to nie jest kwestia czystej wartości parametrów, a sposobu zarządzania możliwościami silnika. A te nawet w tym relatywnie słabym silniku elektrycznym są imponujące. Zresztą podobnie jak cały ten samochód. Bardzo, bardzo lubię nim jeździć, nawet jeśli kierownicę uważam za obrzydliwą. Nie strzelać do psa. Dziękuję, do widzenia.